No normalnie jest kanonada wszędzie.
Ja nie lubię burzy.
Ale tak stroboskop, centralnie.
No.
Nie, że tam raz na jakiś czas, cały czas.
To się zaraz.
Wow, teraz było grubo.
Teraz strasznie błyska.
Fajowo to wygląda.
Jak światło. Jak fajerwerki.
Ale jak?
Ja nie
Jula, ty patrz przez swoje okno, jak to wygląda. Po prostu jakby dyskoteka była.
Głośniej muza. Głośniej.
<laughs> I to dobrze pasuje.
No.
I ty widziałeś kiedyś coś takiego? Żeby aż tak błyskało cały czas?
Tak kiedyś tak, no. Ale okrutne. A ponoć astronauci z nieba to ponoć to zajebiście wygląda. Ponoć już z samolotu jak wysoko leci, to już fajnie burza tam w dole wygląda.
Tak?
Dużo, tak. A gdy samochód będzie leciał w taką burzę, to co się mu stanie?
Wiesz co, no samoloty też są bezpieczne w takiej burzy.
No jak? Jak się piorun walnie w samolocie, to nie jest.
Nie, nie ma prawa.
A rakiety?
Też mogą latać. A ten.
A helikoptery?
To Zbyszek mi opowiadał, jak teraz lecieli z tej Francji wracali i w tym Dreamlinerze to nie masz takich tych zasłonek takich, wiesz, że ręcznie możesz sobie zasłonić okno, tylko tam jest przycisk do ściemniania. No tak Zbyszek patrzy, taka wielka chmura od ziemi prawie ponad poziom, jak oni, wiesz, lecieli. I to się błyska całe, nie? I oni tam centralnie w to wlecieli. I w momencie, jak oni w to wlecieli, kapitan wszystkie okna zasłonił, żeby ludzie się nie gapili.
Jak najszybciej do domu.
4 minuty.
4 minuty.
Tyle, ile dobra.
Dobra, Jula, wystarczy. Deszcz pada, jest głośno.